Dzień dobry, dzieciaczki, witam Was serdecznie. Michał z tej strony, psycholog. Dzisiaj chcę nagrać piosenkę, która jest takim bonusem, czyli takim dodatkiem do naszych zajęć na temat radości. Mam nadzieję, że oglądaliście zajęcia na temat radości i pamiętacie, że człowiek, który się cieszy, który jest radosny, to jest najczęściej jaki? Uśmiechnięty, właśnie. I jest o tym piosenka. Najpierw ją Wam zaśpiewam, potem pokażę, jak ją pokazywać i później razem zaśpiewamy i pokażemy, mam nadzieję. Nigdy nie żałuj uśmiechu, bo uśmiech mową jest duszy, gdy słowa nie pomogą, to uśmiech serce poruszy. Uśmiechnij się. Od ucha do ucha uśmiechnij się. Nie bądź ropucha. Wiecie, co to jest ropucha? To jest taka żaba, taka brzydka. Dlatego śpiewamy na koniec. Uśmiechnij się, a nie bądź ropuchą. Jak się uśmiechamy, to jesteśmy śliczni. Nasza buzia jest piękna. Kto się uśmiecha, ten jest piękny. Słuchajcie, do tego was zachęcam. Spróbujmy. Nigdy nie żałuj uśmiechu. Nigdy nie żałuj uśmiechu, bo uśmiech mową jest duszy. Gdy słowa nie pomogą, to uśmiech serce poruszy. Uśmiechnij się. Od ucha do ucha uśmiechnij się. Nie bądź ropucha. A teraz z pokazywaniem. Nigdy nie żałuj uśmiechu, bo uśmiech mową jest duszy. Gdy słowa nie pomogą, to uśmiech serce poruszy. Uśmiechnij się. Od ucha do ucha uśmiechnij się. Nie bądź ropucha. Okej, mam nadzieję, że wszyscy razem już umiemy. Nigdy nie żałuj uśmiechu, bo uśmiech mową jest duszy. Gdy słowa nie pomogą, to uśmiech serce poruszy. Uśmiechnij się. Od ucha do ucha uśmiechnij się. Nie bądź ropucha. I z pokazywaniem. Nigdy nie żałuj uśmiechu, bo uśmiech mową jest duszy. Gdy słowa nie pomogą, to uśmiech serce poruszy. Uśmiechnij się.
Od ucha do ucha uśmiechnij się. Nie bądź ropucha. Tego wam życzę dzisiaj, żebyście się dużo uśmiechali wy i wasi rodzice, bo uśmiech naprawdę porusza serce, uśmiech naprawdę mową jest duszy i tam, gdzie nie pomagają słowa, tam, gdzie trudno jest cokolwiek innego zrobić, dobrze jest się po prostu uśmiechnąć. Ostatni raz śpiewam razem z wami, wy pokazujcie, jak gram i śpiewam. Nigdy nie żałuj uśmiechu, bo uśmiech mową jest duszy. Gdy słowa nie pomogą, to uśmiech serce poruszy. Uśmiechnij się. Od ucha do ucha uśmiechnij się. Nie bądź ropucha. Pozdrawiam was serdecznie. Michał Borkowski, psycholog, autor bloga byciojcem.pl. Zapraszam do obejrzenia innych filmików, zajęć o złości, o radości, o strachu, a wkrótce kolejne filmiki na moim kanale, dlatego proszę zasubskrybujcie go. Miłego dnia, uśmiechniętego.